W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Każdy dzień jest zwycięstwem. Każdy dzień jest zwycięstwem. Każdy dzień jest zwycięstwem. Jeśli w ręce Pana zechcesz oddać go, oddać go. Słowa Pana Jezusa. Każdego wyposażyłem do określonych zadań na ziemi w momencie stwarzania i dla każdego jest przygotowane miejsce w Królestwie Ojca. Słowa Pana Jezusa. Czyń porządek w duszy swojej i proś, bym usunął z niej wszystko, co nie jest czystą miłością Boga i bliźniego. Zdając mi sprawę wieczorem z dnia, który minął, zrób krótki, rzeczowy rachunek sumienia z tego, co uczyniłaś w sercu i na zewnątrz, złego i dobrego. Przeproś, podziękuj i złóż u moich stóp, a ja według miłości mojej wszystko zamienię w dobro.
I ponownie oddaj mi siebie, radując się, że jesteś moją w mych ramionach i w mym sercu. Ufaj i trwaj w pokoju. Pycha. Czy kocham Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem? Kto był pierwszy i najważniejszy dzisiaj w moim sercu, w moim życiu? Czy kieruję się w życiu miłością bliźniego, nawet jeśli wymaga to mojego poświęcenia? Jak dzisiaj potraktowałem bliźnich? Czy kocham i akceptuję samego siebie? Czy jestem wdzięczny Bogu za życie? Czy to, co czyniłem lub mówiłem, wynikało z chęci pokazania się, pochwalenia się innym, jaki jestem dobry, mądry, wspaniały? Czy moje intencje były czyste? Czy może były podszyte egoizmem i próżnością? Czy nie poniżałem i wyśmiewałem innych?
Czy nikogo nie zmuszam do swoich poglądów, do wiary i nawrócenia? Czy szanuję ludzką wolność? Czy nie dyskryminowałem innych ze względu na ich wiarę, przekonania, poglądy? Pytania Pana Jezusa zapisane przez Alicję. Czy ja rzeczywiście jestem Twoim Panem? Czy raczej pragniesz, abym służył spełnianiu się Twojej woli? Czy Ty jesteś sługą dla Twych bliźnich? Czy raczej oczekujesz i żądasz, by oni Tobie usługiwali? Dziecko moje, spójrz razem ze mną w swe serce i w moich oczach odczytaj prawdę o sobie, o Twym sercu i Twych czynach. I proś o miłosierdzie moje nad Tobą. Ojcze, pozwól mi ujrzeć prawdę o mnie. Miej miłosierdzie dla mnie przez rany Chrystusa.
U stóp Trójcy Świętej składam moją pychę z tego dnia i błagam o miłosierdzie nade mną. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał. Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Dziękuję, Jezu, za to, że to Ty dzisiaj uchroniłeś mnie od zagłady i potępienia. Dziękuję, że to Ty walczysz o moją duszę i troszczysz się o moje zbawienie. Dziękuję, że to Ty nie pozwalasz mi nieustannie grzęznąć w otchłań ciemności grzechu. Dziękuję za to, co dzisiaj dałeś i czego dzisiaj nie dałeś. Ty wiesz najlepiej, jak było i co jest dla mnie najlepsze. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. W miłosierdziu swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno przytul mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. W miłosierdziu swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno przytul mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. W miłosierdziu swoim nie opuścisz mnie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Do swojego serca mocno przytul mnie.
Chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, chcę do Ciebie podobnym być. Panie Jezu, naczyniem, które byś używać mógł. Chcę do Ciebie podobnym być. Jezu, kocham Ciebie, oddaję się Tobie. Ukryj mnie w swoim sercu i nie pozwól mi z niego wyjść, nawet gdybym bardzo chciał. Tobie się oddaję, Tobie ufam. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.